Witajcie, z tej strony Scorpion, oto gra Batman Arkham City. Zanim przejdziemy dalej do gry, chciałbym coś na początku wam powiedzieć.
Protocol ten is in effect. Mission's nearly over. Moment too soon.
Zrobię tutaj pauzę. Chodzi mianowicie o to, iż z jednej strony, nie wiem czy wiecie, ale jeśli chodzi o statystyki, o panel i tak dalej YouTube'a, każdy YouTuber, który prowadzi, mniej więcej widzi i wie, co się dzieje na jego kanale. I to dotyczy się właściwie wszystkiego. Jeśli chodzi o wyświetlenia, o ilość, o czas oglądania przez YouTuberów, znaczy przez widzów, YouTuberów oczywiście też innych. I wszystkie inne rzeczy, które jakiekolwiek dzieją się na kanale, mniej więcej prowadzący to widzi. A czemu o tym wspominam? Chodzi o to, iż ja wcześniej tego może nie mówiłem, powiem to tylko teraz raz i tyle. Od jakiegoś czasu niektórzy z Was, widzowie, subskrybenci, albo mam wrażenie próbujecie, mówię niektórzy, nie mówię, że wszyscy, próbujecie mnie albo oszukać, albo zrobić ze mnie idiotę, bo na przykład ktoś z Was daje na przykład taki komentarz: fajny film, daję lajkacz, pozdrawiam, pa. Okej. Owszem, ja widzę, że pojawił się teoretycznie ten lajkacz, bo jak wiecie, one są wyłączone, są off, więc tam klikać sobie możecie do woli, ale coś tam mi się dzieje, coś tam mi się pojawia lub nie, mniejsza z tym, ja to widzę, czy to w panelu, czy w statystyce, po prostu u siebie na kanale. I załóżmy, powiększa mi się faktycznie liczba tego lajkacza, że na przykład jest cztery, ktoś przyszedł, dał taki komentarz, nagle jest pięć. A na przykład za pół godziny czy godzinę widzę, jest cztery. Czyli ktoś najpierw dał lajkacza, on niby w teorii, podkreślam w teorii, bo są wyłączone, się gdzieś tam zapisał, czy po prostu niby pojawił i nagle potem cyfra się zmniejszyła, czyli ktoś odlajkował.
Słuchajcie, bądźcie ze mną w porządku, tak jak ja staram się być wobec was, widzów, subskrybentów. Nie oszukujcie mnie, nie próbujcie, bo tego nie zrobicie. Jeśli dajecie tego lajkacza, czy jakiś komentarz, czy cokolwiek innego, a mówię tu przykładowo, uczepiłem się tych lajkaczy, to jak mówicie, że dajecie i wam się coś podoba, to zostawcie go na stałe, a nie za pół godziny, godzinę, czy za ileś tam czasu odlajkowujecie go. Bo to mija się z celem. Myślicie, że ja tego nie widzę? Jeszcze mi piszecie po prostu w komentarzu: daję lajkacza, fajny film, bla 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 i tak dalej. Jeśli zostawiacie pozytywny komentarz, to albo faktycznie wam film, film się podoba i dajecie te, tego lajkacza, komentarz i tam, nie wiem, serduszko do komentarza, czy subskrypcję, czy cokolwiek innego, no to chyba chcecie być szczerzy i w porządku wobec mnie, tak? Bo jeśli cofacie takie coś, tego lajkacza, to znaczy, że mnie próbujecie oszukać, oszukujecie. A tak po prostu się nie da, bo ja powtarzam, ja to wszystko widzę. Ja mam panel, ja mam statystyki, ja mam analizę i tak dalej. Ja obserwuję. Więc na przyszłość, jeśli chcecie dać mi szczerze lajkacza, czy komentarz, czy cokolwiek innego, to dajcie i zostawiajcie to, a nie za godzinę, dwie, pół, czy tam za jakiś czas wy odlajkowywujecie. W tym momencie jesteście nieszczerzy wobec mnie i oszukujecie. A ja czegoś takiego nie lubię i nie toleruję, zresztą kto by lubiał, tak? I to nie jest fajne i pozytywne. Jeśli się macie tak robić, to po prostu nie dawajcie żadnych tam komentarzy, lajkaczy i czegokolwiek innego. Idźcie po prostu sobie z mojego kanału, odsubujcie. Nie wiem, po prostu nie wchodźcie na kanał, nie oglądajcie danego filmu. Jeśli macie oszukiwać, tak? Jeśli macie ściemniać. Bo to nie jest fair. A w tym momencie to wy, niektórzy z was, wiecie, o kogo chodzi, bo ci niektórzy to robią. Więc miło by było, jeśli ktoś was wobec mnie byłby fair i robił podobnie? Chyba nie. A wy robicie to wobec mnie. Bo myślicie, że co, zrobicie ze mnie głupią osobę? Nie. Ja jestem w porządku, ale tylko do czasu. Jeśli ktoś tak stosuje takie zagrywki, to i może wobec mnie inny próbować. Ale to się nie uda. Dlatego mówię, to jest tylko moja własna myśl, własne zdanie. I zastanówcie się, jak chcecie robić. Albo jesteście w porządku wobec mnie i ja będę wobec was, A jeśli próbujecie robić coś takiego, takie krętactwo, to darujcie sobie. No, to tyle i teraz wracamy do gry. Dobra, co my tu mamy? Kolesi z pałkami, z bronią. To zrobimy sobie tak. Dwóch. Co, nie mogę? A to dlaczego? No niedobrze, dobra. To w takim razie zrobię inaczej. Niech wam będzie. Spróbujemy znokautować któregoś z gnatem. Łóż ty. O ty mendo. Dostał. Ładnie go załatwimy. Okej. Nice. Yeah. Rój nietoperzy wszedł w akcję. Ten wziął gnata? No nieładnie. Dobra, został pan teraz. Jeszcze raz spróbujemy. Yeah, dostał pięknie. I tak to się robi.
I'm showing multiple hits in Sector two.
Troszkę P D wpadło. Co my tu możemy? O, zagadka rozwiązana, super. Kilka już zostało tu przeze mnie rozwiązanych, jak widzicie. Dobra.
A zaraz, zaraz. Tu widzę znak zapytania. O, to sobie spróbujemy odszyfrować. Będę mógł czy nie? No nie. Okej. Ale to na pewno. Jaki będzie tutaj wyraz, hasło? Za chwilę się przekonamy. Yeah. Otwieraj ta się drzwi. No gdzie żeś mi zlazł? Dawaj, dawaj, Batek.
Talk to me. Stage one has been completed, sir. Casualties are exceeding predictions at the primary locations.
Co my tu mamy?
Good.
Coś takiego.
Refocus your attacks on the museum.
Ale widzicie?
I want Cobblepot's fortress leveled.
Miasto.
Affirmative, Professor Strange.
Fajnie by było stąd teraz skoczyć i zrobić super lot. Kiedyś może tak zrobię. O, miasto świetnie Gotham wygląda. Mykamy dalej. O, i pięknie. Weźmiemy sobie ten znaczek, czyli trofeum. Upadłe miasto. Spoko, ale co, tylko po to żeśmy tu szli? Na dół to ja nie skoczę. Dobra, wróćmy się. Spójrzmy. O, na górę. Dobra. Ale drzwi zamknięte. Lecimy dalej. O, o. Niedobrze. Pocisk został odpalony.
Sir, initial bombardment of the museum has been completed.
Gdzie teraz?
Target is not destroyed.
Oh, very disappointing. Prepare to fire again. I want that museum gone, Captain.
You're running out of time. Strange is killing everyone in that place.
No wiem, wyrocznio.
I'm nearly at the top. I'll stop him.
I know. How did he ever manage all this? He's killed hundreds of people, and he's got full authorization from the city.
No, to obłęd.
It's insane.
He's working with someone. I intend to find out who the moment I stop Protocol ten.
A tu! Ale czekaj ta. Nie! Uff. Coś chciałem zobaczyć. Dobra, wydawało mi się. Teraz co tam? Czy jeszcze wyżej? Nic tu nie ma. To idziemy tu.
Targets are all hit. Casualties in Sector one are topping one hundred.
Niezła ta wieża. Dobra. Aha. Okidoki. Co ty zrobiłeś? No fajnie, że wziąłem trofeum, ale tylko po to.
Tiger Command, we're at the tower. No sign of Batman.
Dobra, jesteśmy już na górze.
Continue your search. Affirmative. Sweeping the tower.
Robimy to samo co wcześniej. Odrzucone? To znajdziemy inne słowo.
No sign of Batman on the tower, sir. Good.
Okej, otworzyłem. Mogę właściwie poczekać te pięć dziesięć sekund i bym to otworzył przy was. No ale dobra. Nie chciałem po prostu marnować sporo czasu. Na górze się otworzył ten właz. Zgadza się. Centrum Bezpieczeństwa. Idziemy dalej.
All targets are lit. I repeat, we have multiple successful Strikes all on target.
No spokojnie. Przez włas. Czy tam otwór wentylacyjny.
This is a glorious day. Protocol ten is in effect, and soon the Batman will be dead.
Na chwilę. Co my tu będziemy mieli?
You should be proud. A new day has arrived.
O, na górę, dobra.
A new Gotham will be born.
To my zrobimy jeszcze inaczej. Zobaczymy tam, jakbyśmy poszli w drugą stronę. Czyli tu.
The Batman is a worthy foe. He is dangerous, but not unbeatable.
A, taki myk. No to załatwimy.
Got something.
Kilku.
Target is using the floor grates to attack.
Trochę ich jest.
Target has vanished!
Tego z bronią byśmy mogli spróbować. Co, nie da rady?
Anyone got eyes on target?
Chyba tak tutaj się nie da. Jak jesteśmy... O, no, podejdź, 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 come on, come on.
Target is still missing.
No co ty?
He's in the room. Batman is in there with you.
No sprawdzą, no ale na razie nie chcą. Tego u góry bym jakoś chciał.
Target is still missing.
Co, tylko tak się da? Moglibyśmy spróbować tam na górę.
I know you are here, Batman. It's too late.
A zobaczymy. Bo czemu by nie?
Anyone got eyes on target?
Jak mamy taką możliwość?
Huh?
Co, zauważył nas? A, jesteśmy
I've got a visual on the target.
tu, dobra. No, super.
I see Batman.
It, he is here. Take him out.
I've got visual.
Tak, zauważył mnie.
Batman's over there.
And in the room.
Target neutralized.
No niestety.
I knew I was better than you, Wayne. Now you have proved it. This is the dawn of a new age for Gotham City.
To już wiemy o co kaman. Tam zrobiłem trochę głupio, nie ukrywam. Chciałem uciec, ale z drugiej strony spanikowałem. Więc to był mój błąd. A jak wiemy, ludzie popełniają błędy.
The Batman is a worthy foe. He is dangerous, but not unbeatable.
Bo jesteśmy tylko ludźmi. Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Protocol ten will wipe the scum.
Coś wykryli?
Target is using the floor grates to attack. Target is moving this way.
No i już zauważyli mnie, no. Super.
Batman's in the room.
Target is moving this way.
Dobra, jednego mniej.
Target deployed smoke to escape. Target is on the move.
Nie ma tu się zbytnio gdzie ukryć. Jak mam być szczery.
Target has vanished.
Jest czterech i to ze spluwami.
He's in that room with you. Somewhere.
Niech sobie pójdą. Ale mam mało energii.
Anyone got eyes on the target? I've got visual on target.
No tak, pewnie.
Target neutralized.
Eee, znowu mnie zabili.
Arkham City has become your tomb, Wayne. Underestimate the Batman. He will try to get in here. He will try to defeat you. Do not let him.
Mykamy tu. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że w tym miejscu po prostu, po tych niefortunnych wydarzeniach, dwóch zgonach, sobie odcinek zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!